Pracownicy i wolontariusze Łódzkiego Hospicjum dla Dzieci po raz siódmy zachęcają wszystkich łodzian do włączenia się do akcji pod hasłem Oddajmy dzieciom krew. Krew przeznaczona będzie dla dzieci z łódzkich szpitali pediatrycznych. Krew jest bezcennym lekiem, który możemy przekazać chorym dzieciom. Każdy z nas ma potrzebę pomagania. Sądzę, że jest to najlepszy sposób do przekazania cząstki siebie innym, w tym przypadku chorym dzieciom. Każda osoba, która zechce włączyć się do akcji, proszona jest o zgłoszenie się do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi przy ulicy Franciszkańskiej 17/25. Krew jest bezcennym lekiem, którego nie można zastąpić żadnym innym preparatem. W okresie wakacyjnym bardzo duża liczba dzieci ulega wypadkom. W związku z tym magazyny krwi niestety pustoszeją. Zachęcamy łodzian do tego, żeby uzupełnić zapasy krwi przed okresem letnim.